Robotyka w chwiramskiej podstawówce ma już bogatą tradycję. Od 10 lat uczniowie bawią, a przy tym uczą się, jak projektować roboty. Drużyna składa się z 10 uczniów z klas od czwartej do ósmej. Przygotowania do udziału w zawodach z robotyki z użyciem klocków Lego to skomplikowany proces.
Uczniowie najpierw analizują, jak robot ma jeździć, następnie wykonują do tych przejazdów konkretne konstrukcje mechaniczne, a następnie programują robota do tych wybranych przez nich przejazdów.
Obecna ekipa zdobyła w Poznaniu wicemistrzostwo Polski. To dało im prawo startu w światowym czempionacie.
Pojechać bardzo byśmy chcieli, a czy mamy jakąś szansę? No mamy, no głównie zawsze jest jakaś szansa, no. Jak najlepiej będziemy się starali to wszystko zrobić tam.
W sumie każdy chce wygrać, ale dla mnie i pewnie, jestem pewna, że dla naszej drużyny też najbardziej liczy się poszerzenie naszej wiedzy, gdyż w tym składzie to jest nasz pierwszy taki wyjazd za granicę.
Aby marzenie młodych konstruktorów stało się realne, muszą zebrać pieniądze na wyjazd do Stanów Zjednoczonych. Dla 10-osobowego zespołu oraz trzech opiekunów koszt wyjazdu to 100 tysięcy złotych.
Jest to ogromne przedsięwzięcie i tak naprawdę szkoła nie jest w stanie jako szkoła sfinalizować takiego wielkiego marzenia uczniów, na które ciężko pracowali, bo to są systematyczne spotkania i pozalekcyjne i weekendowe.
Dlatego uczniowie zorganizowali zbiórkę pieniędzy na portalu zrzutka.pl. Nosi tytuł Pomóż drużynie Power Control w wyjeździe do USA na konkurs z robotyki First Lego League. Pomoc finansową również zadeklarował Urząd Gminy Wałcz. Wyjazd do Worcester planowany jest 3 czerwca. Turniej finałowy odbywać się będzie od 7 do 9 czerwca. Dzień później drużyna wróci do Polski.